Jesteśmy na gali Imbiriada Fighters Night w Ożarowie Mazowieckim. Jest z nami Michał Turyński.
Witam serdecznie wszystkich.
Michał, wygrałeś swoją walkę. Powiedz coś, kontrolowałeś tam faktycznie trzy rundy bez żadnego zagrożenia, ale...
Chuck Norris.
O, Chuck Norris nam w kadrze. <laughs> Witamy, witamy. To powiedz nam jeszcze, czy tak się przygotowywałeś do tej walki, czy taki miał plan, czy czymś cię zaskoczył Kula?
Powiem tak, moim planem na walkę było mocne wejście od początku, praktycznie zero cofki, cofnięcie było tylko po prostu po to, żeby go wciągnąć w walkę i skontrować. No, strategia nasza była prosta, lewy górę, podniesienie rąk, wtedy podnosi się, staje na tylnej nodze, więc parę kopnięć na zakrok, zresztą moich filmowych wyszło. Druga sprawa była uderzenie na schaby mocnym prawym sierpowym, mocnym prawym.
Nie, nie demonstruj.
<laughs> Podbicie mu znowu gardy, strasznie jest wysoki i odsłaniał dolną część. Te ciosy go strasznie osłabiły, samo podnoszenie się z ziemi już jest deprymujące. Uderzyłem go jeszcze, dwa kolana weszły lewe bezpośrednio na głowę. Nie wiem, z czego ma ten człowiek głowę, podziwiam go serdecznie za to, że wyszedł, że walczył. Mój plan był jasny, krok do przodu, mocny cios. Nie bawiłem się z nim w rozkminkę. On jest bardzo dobry technicznie, jest bardzo dobry dynamicznie. Ciężko byłoby mi go pokonać takim zajazdem typowym, zarzucaniem ciosów. Zresztą Patryk Proszek próbował zrobić, bawić się z nim w jego grę i no niestety nie przyniosło to rezultatu. Ja postawiłem na mocne uderzenia, zresztą moje nieprzewidywalne uderzenia, często też tutaj po przekroku waliłem front kick na przeponę, który też również mu odbierał troszeczkę prąd. No głowę ma strasznie twardą, bo przyjął dość mocnych ciosów, także mam szacunek wielki dla zawodnika. Rekord ma dość też poważny, lepszy ode mnie. W każdym bądź razie od początku zdominowałem go, jedynie ten high kick, który dobrze, że wyłapałem na odchyleniu, bo jakbym skrócił dystans z ciosem, mogłoby to się źle skończyć. Ale dla szczęścia dla mnie nie kopał, bo nie był już w stanie po tych kopnięciach za kroku wyprowadzić mocne kopnięcie. Także walka wygrana, za 2 tygodnie Boxing Night w Lesznie, tam już będę miał dużo cięższego zawodnika, mocno boksującego, więc trzeba będzie troszeczkę zmienić strategię. Już niestety moja strategia siłowa z tak silnym też zawodnikiem.
A z kim tam się będziesz mierzył?
Z Jurim Dobko. Z Jurim Dobko, który pochodzi z Białorusi, to jest też wielokrotnie utytułowany mistrz i bardzo mocno bijący zawodnik. Wszechstronny również, plus do tego fizycznie też dobry. Zapraszam.
On chyba nawet wyższy od ciebie, nie?
Nie, jest też samego wzrostu, praktycznie ta sama waga, także warunkami nie odchodzi ode mnie, aczkolwiek mówię, no jest to doświadczony dużo bardziej zawodnik od Radowana. To jest młody chłopak, przy którym jeszcze dużo jest kariera. Radowan, myślę, że troszeczkę się zdenerwował, bo inaczej zakładał tą walkę, a ja sobie nie pozwoliłem narzucić swojego jego rytmu i myślę, że to tylko wyszło na plus dla mnie.
A to jest twoja pierwsza walka po dłuższej przerwie, nie? Była jakaś kontuzja?
Dość poważna kontuzja, z którą się borykam w sumie do dzisiaj.
No niestety, no nie pokonały mnie zawody w ringu, ani moje ekstremalne hobby, pokonała mnie roślina i przez to dostałem, przez bicie kolca dostałem zakażenia ścięgien, które no praktycznie rzecz biorąc przeleżałem w szpitalu ponad tydzień z bardzo wieloma kroplówkami, zastrzykami dożylnie, więc to osłabiło, dlatego też pomalutku buduję tą formę i mam nadzieję na jesień już na kolejne jakieś zawody, na galę. Na razie nie chcę jeszcze mówić szczegółów, bo być może uda mi się bardzo prestiżowej gali wystąpić. Szykujemy się, ćwiczymy, walczymy. Mamy teraz pogląd na zawodową walkę, ponieważ amatorskie Mistrzostwa Polski po raz piąty z rzędu wygrałem i powiem szczerze, troszeczkę zaskoczył mnie niski poziom mojej wagi, gdzie no niestety tutaj w wadze ciężkiej są bitwy. Niestety ja tej bitwy, niestety, właściwie to w sumie to na szczęście, że mogłem się przetrzeć na spokojnie, nie musiałem wywierać jakiegoś mocnego wpływu ani bitew, rękę oszczędziłem, teraz nie jestem rozbity, troszkę mam skopaną lewą nogę, ale to tylko i wyłącznie siniaczek, także Rodowan nie zrobił mi żadnej krzywdy, tylko na plus.
Dobrze, powiem tak, wyprzedziłeś moje pytania o Mistrzostwa Polski, o następną zawodową walkę, o plany na dalsze jakieś <laughs> ewentualne walki, więc w sumie to co? Ja się nie napracowałem w tym wywiadzie, jeżeli chcesz komuś podziękować, śmiało.
Dziękuję serdecznie wszystkim moim kibicom, trenerom, którzy poświęcili mi czas i byli cierpliwi po mojej kontuzji. Także wszystkich pozdrawiam serdecznie. Dziękuję bardzo za oglądanie walki.
Dzięki. <laughs> Dzięki.